One, two, you hear the clock ticking, tick tock. You about to stop living, tick tock. I want you to remember me, tick tock. But the day don't have.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym filmiku z Minecrafta pokażę taki jakby poradnik, jak zrobić turbo dispenser, czyli szybko strzelający dispenser. Do tego będzie nam potrzebny redstone, redstone'owe pochodnie, oczywiście dispenser sam, yy, dźwignia i jakiś budulec, wezmę gobla, no i strzały. Gdzie są strzały? Więcej ich. I strzały. I pokazuję, jak to zrobić. Kładziemy dwa cobblestone'y. Teraz redstone tu, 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 tu i tu. Jestem tam dispenser. Tu idzie ognia, tu kolejna. Niestety przez to są leciutkie lagi, ale naprawdę leciutkie. Tu idzie pochodnia. Tu idzie pochodnia. Teraz wezmę tam tu. No. Dobra, to sobie włączyłem właśnie. Tu wkładam strzały. Zrobię taką tarczę. Widać, jak to szybko strzela. I teraz proszę zobaczyć. Jak strzela bardzo szybko. <laughs> Mam strzał. Dobra. Ale też. Cio pochodnia. Nie wrzesz mi tu. Lecz mechanizm, mechanizm cały jest bardzo prosty, prościusieńki. Redstone. Robimy takie jakby rzymskie i i po bokach redstone. No i to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!